Do emerytury mówić swoim dzieciom, chodź do kościoła, chodź do kościoła. Jak on nie zobaczy owoców twojej przemiany, kiedy przychodzisz z kościoła do domu, to możesz do emerytury go prosić. Nie pójdzie. Mówi, jak tobie, tato, to nic nie daje, bo nie widzę, żeby tobie to coś dawało. To po co mam chodzić tam, tracić czas? Ale jak ty przeżyjesz Eucharystię i z Panem Panów i Królem Królów, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych, który jest Królem miłości, wyjdziesz z kościoła, aby na maksa kochać miłością Jezusa, objawiać miłość Jezusa tym, którzy Go nie znają, szczególnie tym najbardziej poranionym. Oni zapytają, skąd w tobie ta miłość? Skąd w tobie ta radość? Skąd w tobie ten pokój? Skąd w tobie to przebaczenie? Skąd ty masz tą siłę? Patrz, zapraszam cię. Chodź, wprowadzę cię w tajemnicę Eucharystii.